To jest historia mężczyzny imieniem Stanley. Stanley pracował w korporacji, gdzie był pracownikiem numer czterysta dwadzieścia siedem. Praca pracownika numer czterysta dwadzieścia siedem była prosta. Mianowicie polegała ona na wciskaniu przez tego pracownika określonych przycisków, które wyświetlane były na ekranie. I Stanley był szczęśliwy. Do czasu. The Stanley Parable to pierwszoosobowa gra eksploracyjna, w której gramy jako Stanley.
Ale nie gramy jako Stanley.
Mechanika tej gry opiera się na tym, że mamy wybór.
Ale i tak nie mamy wyboru.
Trochę może niektórych smucić, że gra się dość szybko kończy.
Ale tak w sumie to nigdy się nie kończy.
Wraz z tym, jak będziecie przemierzać zawiłe korytarze dość przeciętnego korpo, będziecie obserwowali, jak gra rozsypuje się na waszych oczach, a początkowo niby tak prosta fabuła będzie się przewracała, uderzała o ściany, opadała na sufit i wzlatywała na podłogę. W wielu momentach gracz jest poddawany swego rodzaju próbom moralnym oraz stawiany w sytuacjach jakkolwiek beznadziejnych, a w wielu sytuacjach, kiedy wam się będzie wydawało, że coś zepsuliście, narrator w grze ładnie to skomentuje, jednocześnie wyśmiewając waszą głupotę. Tu nie masz broni, nie masz zapierających dech w piersiach efektów specjalnych też Source. Tu nie masz żadnego herosa czy typa rozwalającego łby hordą złych ludzi czy tam zombie. Tu masz Stanleya i jakże kochanego narratora. Ach tak, narrator. To jest element gry, który w ogóle sprawia, że opowieść o Stanleyu jest właśnie tym, czym jest. Towarzyszy nam od samego początku i komentuje każdy nasz krok. Cokolwiek byśmy nie zepsuli, on o tym wie i nas dobitnie o tym uświadamia.
Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago.
Na dwa tysiące dziewiętnasty, yy, znaczy dwa tysiące dwudziesty rok planowany jest remaster, zresztą już drugi, tej gry. Mają zostać dodane nowe zakończenia, a sama w sobie gra ma trafić na konsolę, więc to raczej nie jest ostatnie wideo, w którym poruszam temat tej gry. Szczególnie, że w tym, jak mogliście zauważyć, staram się mówić tak bardzo ogólnie, jak tylko się da. Dlatego, że jak już niektórzy oglądający mój kanał mogą, mogli spostrzec, kiedy recenzuję jakąś grę, wystrzegam się spoilerów jak ognia. Parabola Stanley, y, y, The Stanley Parable to jedna z gier, które dość trudno jest opisać, nie psując potencjalnemu graczowi zabawy, więc to w sumie tyle, co mogłem wam powiedzieć o tej grze. To co prawda nie jest całe Stanley Parable, to nie jest nawet połowa The Stanley Parable, a nawet jedna trzecia The Stanley Parable. Dzie- hmm. Dziękuję za uwagę, żegna się z, z wami Pieteek.